Witam Was, kochani, serdecznie. Ten filmik chciałbym zadedykować głównie mojej ukochanej żonie. Chciałbym jej podziękować za te wszystkie lata, kiedy wychowała nasze dzieci, kiedy dbała o dom, kiedy to wszystko było na jej głowie, a ja tak naprawdę nie miałem czasu, miałem inne sprawy, był alkohol i różne inne przyjemności i byłem po prostu egoistą i uważałem, że właśnie te rzeczy jak wprowadzenie domu, wychowanie dzieci, to gotowanie, sprzątanie, to wszystko należy do mojej żony i to powinna robić kobieta. Ja przynoszę pieniążki do domu i tak powinno być, nie? Dlatego teraz wiem, że jest to bardzo złe. Jest to bardzo złe zachowanie, a wielu z nas, mężczyzn, też tak podchodzi do sprawy, nie? Także chcę to zadedykować głównie mojej żonie, ale także wszystkim wam, kobietom, bo jesteście niesamowite w tym wszystkim, co robicie. Chciałbym tutaj zacytować taki piękny tekst. Nie wiem, kto go napisał, ale jest niesamowity i wierzę, że ten tekst pochodzi od Boga. Posłuchajcie. Uważaj, żebyś kobiety do płaczu nie doprowadził, gdyż Bóg liczy jej łzy. Kobieta z żebra mężczyzny powstała nie z stóp jego, by ją deptać, nie z głowy, by ją wywyższać, lecz z boku, by równą była, spod ramienia, by ją chronić i blisko serca, by ją kochać. Bardzo mocno mnie te słowa do, doświadczają. Ja teraz przez ostatnie dwa tygodnie, kochani, miałem urlop z, z racji tego, że urodziło się dziecko, więc te dwa tygodnie spędziłem w domu i bardzo mocno doświadczyłem tego czasu. A jak ten czas spędziłem, to zobaczcie sami. Buziaki. Buziaki. Czekaj, Oskar. Wiki. Z Panem Bogiem.
Pa.
Pa.
Mm.
Chrystus. O, Magunia. Cześć. Cześć, mój piesek.
No właśnie, tak to wyglądało i powiem wam szczerze, że jestem dumny, ale nie z siebie. Jestem dumny z mojej żony i z każdej kobiety, która zajmuje się domem, która wychowuje dzieci, która to wszystkie rzeczy robi i bardzo często ta praca, bo to jest praca w domu, to jest praca w domu, jest dużo cięższa niż, niż to nasza praca gdzieś tam mężczyzn, którzy nawet sobie nie zdajemy sprawy z tego wszystkiego właśnie. I uważam, że takie moje przesłanie, że wiecie, żeby tego, to wszystko dostrzec tak naprawdę, żeby to do nas dotarło, to trzeba, trzeba po, poukładać sobie w życiu kolejność, co jest najważniejsze. I ja uważam, że najważniejsze w życiu jest Pan Bóg, kochani. Trzeba dążyć do tego, aby Go odnaleźć, bo gdy Pan, jak to powiedział święty Augustyn pięknie, gdy Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko inne jest na właściwym miejscu. I ja tego doświadczam właśnie. Gdy poznałem Boga, te wszystkie sfery mojego życia zaczynają, zaczynają się zmieniać. Pan Bóg je właśnie w kolejności takiej, jakiej powinny być, układa. No ale On jest teraz na pierwszym miejscu i On mi pokazuje właśnie i uporządkowuje te wszystkie inne rzeczy, nie? I to jest niesamowite, dlatego chcę się z wami tym podzielić, tym moim doświadczeniem tych dwóch tygodni <laughs> niesamowitym. Chcę też z całego serca podziękować każdej kobiecie, przede wszystkim mojej żonie, za to, że jest i że każda kobieta tak naprawdę jest matką. I nieważne, czy, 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 czy ma dzieci swoje, czy jest singielką, Pan Bóg włożył w wasze serce właśnie tą opiekuńczość, tą wrażliwość, aby być matką dla każdego człowieka. I to jest niesamowite. I dziękuję Ci, Boże, za, za moją żonę, za moją rodzinę.
I życzę każdemu, aby ten Pan Bóg był na pierwszym miejscu, a wtedy Pan Bóg pokaże nam i poukłada nasze życie tak, jak ma być. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam błogosławionego dnia, wieczoru i nocy. Trzymajcie się. Do następnego odcinka z Panem Bogiem. Pa!